Witam Was, kochani, w pierwszym filmie w tym roku i nie mogliśmy zacząć inaczej jak od PEPCO. Kochani, mamy sporo nowości, później przejdziemy sobie na wyprzedaż i na początek mam dla Was perełkę, którą znalazłam na sztucznych kwiatach. Mamy tutaj takie plącze, które ma zielono-czerwone liście, kosztuje tylko 35 zł. Jest to taka odmiana aglaonemy, ale w formie takiego plącza. No wygląda bardzo ładnie. Na dole mamy bardzo podobne też takie plącze, tylko liście są po prostu całe zielone. Również kosztuje 35 zł. Też ładnie wygląda, ale wydaje mi się, że ta wersja zielono-czerwona jest po prostu ciekawsza. Pojawiły się też fajne albumy na zdjęcia, kosztują 25 zł i popatrzcie na ten pierwszy, cały kremowy i mamy tutaj nadruk baloników. No genialny album na zdjęcia maluszka. Albumy kosztują 25 zł i mamy tutaj miejsce na 270 zdjęć, więc dosyć sporo. Mi osobiście najbardziej spodobał się ten zielony. Na doniczkach mamy też fajne nowości. Pierwsza to jest bardzo ładna osłonka. Jest biała w takie czarne szlaczki, ale w niej najbardziej podoba mi się kształt, ponieważ ona ma taką półeczkę i ja wolę właśnie takie osłonki niż te z dziurką i z podstawką, no bo po prostu jak kwiatek się przeleje, to nic mi się nie wyleje na parapet czy półkę. Ale tutaj mam perełkę, no popatrzcie, jakie cudo. Kolejna biała, ale tym razem ma taki wypukły wzorek w kształcie kwiatów polnych. No ja uwielbiam właśnie na doniczkach takie ozdoby wypukłe albo jakieś wzorki, ślicznie to wygląda. Kolejna perełka na zdjęciach. Tym razem mamy taką plastikową, malutką ramkę, która kosztuje tylko 7 zł. Do wyboru macie różową albo przezroczystą z takimi czarnymi paseczkami, albo zwykłą całą przezroczystą. A teraz przejdziemy sobie na wyprzedaż i na początek mam dla Was hit. Kochani, przeceniony jest ten dozownik do zapachu, który jest szklany, niebieski, kosztuje teraz 25 zł i on ma takie podwójne dno. No hit, wygląda przepięknie i super, że jest przeceniony. Na wyprzedaży znalazłam też tą kolekcję, która jest taka tęczowa i tutaj mamy z tej kolekcji wazonik, który kosztuje teraz 20 zł.
Bardzo mi się też podobają te zielone kule do zawieszenia. One są teraz przecenione na 17 zł. Moja mama kiedyś kupiła sobie taką kulę w kwiaciarni o wiele większą i przykleiła na nie stokrotki i motylki. Bardzo ładnie to wyglądało i zastanawiam się, czy sobie jej nie wziąć i zrobić coś takiego, ale na Wielkanoc. A tutaj mamy kolejną perełkę, kochani, przecenioną mamy tą drewnianą szkatułkę z dwoma szufladkami. Kosztuje ona teraz 20 zł, no wygląda cudnie. Przeceniony również mamy ten wazonik, który wygląda, jakby był zrobiony z trzech mydlanych baniek. No wygląda cudnie, prześlicznie mieni się na tęczowo i kosztuje teraz 20 zł. Przecenione również mamy te małe sztuczne kwiaty i mi najbardziej spodobał się ten w fioletowej doniczce. Fajny zegarek, przeceniony jest teraz na 20 zł. Szkoda, że nie było takiego złotego, bo bym chętnie sobie wzięła. Przecenione również mamy lampiony i ten duży metalowy jest przeceniony na 40 zł. Ten jest przeceniony na 17 zł. A obok mamy ten złoty z takimi zamglonymi szybami i on kosztuje teraz 30 zł.
Kolejny hit wyprzedaży, tym razem mamy okrągłą tacę, którą podstawą jest lustro i ma bardzo ładne złote boki i jest przeceniona na 20 zł i do kompletu mamy przeceniony serwetnik na 17 zł. Bardzo mi się też podobają te świeczki w kształcie kamienia, kosztują teraz 6 zł. U mnie do wyboru były tylko białe, ale w sprzedaży mamy też szare. Kolejna okrągła taca, też złota, ma troszeczkę inne boki i jest przeceniona na 20 zł i moim zdaniem jest ładniejsza niż ta wcześniejsza. A na koniec kolejna nowość ze sztucznych kwiatów. Tym razem mamy takie drzewko, które kosztuje 15 zł i mamy też kilka wersji do wyboru. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego w tym roku. Dużo zdrowia, szczęścia, miłości, wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń i żeby ten rok był jeszcze lepszy od poprzedniego. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnym odcinku.